Cześć, tu Ignacy Trzewiczek, witam w kolejnym wydaniu Portal Vlogu, pierwszym vlogu w tym nowym roku i dzisiaj opowiadamy głównie o Portalkonie, głównej imprezie tego miesiąca, Portalkon 31 stycznia. Posłuchajcie tam do powiedzenia o tej imprezie. Najważniejsze wydarzenie stycznia dla nas i mam nadzieję, że także dla Was to Portalkon 31 stycznia. Spotykamy się w Gliwicach, gdzie będziemy, już jest piąta edycja, gdzie będziemy po pierwsze prezentowali nasz plan wydawniczy na pierwsze półrocze tego roku, czy powiem o różnych tajnych projektach, które dla Was szykowaliśmy, które się za kilka miesięcy ziszczą i trafią na polski rynek. Będziemy opowiadali o różnych śmiesznych historykach, będą specjalne projekcje, będziemy nagrywali specjalnego vloga z całą publicznością, więc będzie specjalne wydanie vloga. Będziemy Wam pokazywali wszystkie gry, które w tym roku wydaliśmy, różne Pośród Gwiazd, Unity i tak dalej. Będziemy pokazywali Wam prototypy, mamy przygotowane prototypy, żebyście sobie potestowali, co dla Was szykujemy. I ogólnie będzie to cały dzień, cała sobota, 31 stycznia, od rana do wieczora. Cała sobota poświęcona grom portalu, będę ja, Michał Oracz, Multiday, Piechu, Skorn, wszyscy będziemy. Cały zespół czeka na Was. Zapraszam Was serdecznie, wejdźcie na stronę Portalkonu. Gdzieś poniżej powinien być link do strony na Facebooku, gdzie można się dodawać, do strony www, gdzie można przeczytać podstawowe informacje. 31 stycznia, Gliwice, cały dzień poświęcony portalowi. Mega serdecznie Was zapraszam. Do zobaczyska. I słuchajcie, dzisiejsze wydanie vloga jest podsumowaniem ubiegłego roku, więc musimy się pochwalić, znaczy ja się muszę pochwalić i cały zespół portalu się musi pochwalić tym, co w tym roku dokonaliśmy, więc jestem przygotowany, czy to dokonaliśmy, zaraz do tego dojdziemy. Ale na dzień dobry, ja tu mam, uwaga, ja tu się nachylam, że wydaliśmy dużo Army Pack, z czego Vegas do w wersji 3.0, Nowy Jork w wersji 3.0, Szarasz w wersji 3.0, no Dżungla w wersji 3.0, Smart w wersji 3.0. Jakby właściciele sklepów w Polsce w tym roku tak, że o co chodzi w ogóle, bo my co miesiąc nowy Army Pack, nowy Army Pack, tego się dużo nazbierało, ale wersja 3.0 prawie ma już wszystkie armie, prawie się to wszystko nadgoniło i oprócz tego wydaliśmy nową armię, czyli Mississippi i to jest armia, którą tak jak obiecaliśmy, wydaliśmy w wariancie 3.0 i w wariancie 2.5.0 dla albo że na odwrót, że dla nowych fanów i dla starych fanów. Portal dotrzymuje słowa, więc wspieramy starych fanów także i wspieramy nowych fanów. Mississippi się ukazało i to jest nasz wielki sukces. Failem tego roku jest niewydanie Uranopolis. Nie udało się tego zrobić, miało to się ukazać we wrześniu, potem w październiku, potem w listopadzie, a potem w sru. No i się nie ukazało. Prosimy na tym, przepraszamy, że w sensie, że sukces, że dużo wydaliśmy, ale że kurczę, że Uranopolis się nie udało. Trzeba na to spojrzeć uczciwie. I ukazały się także takie historie jak, no pokażmy, Boty, dodatek do Cezeusza i Ruiny, dodatek do 51, czyli wspieramy nasze starsze gry. Ja w ten weekend w ogóle grałem w Cezeusza, tylko nie grałem botami, tylko grałem szarakami, że zwycięstwo pełną gębą po prostu. I Ruinki, mały Army Pack, jeden z pierwszych do 51, Takie rzeczy trafiły na rynek. Na rynek także trafiła taka gra, która nazywa się Pośród Gwiazd. Gra w budowanie stacji kosmicznej, mega popularna na zachodzie, ta się ukazała w wydaniu Stronghold Games, tam po prostu robi furorę w Stanach, a na Twitterze wszyscy tweetują, że grają w Pośród Gwiazd. Bardzo wam tą grę polecamy, Pośród Gwiazd. I wydaliśmy także taką grę, która nazywa się Waleczne Piksele, gra na dwóch graczy, kurczę, jeden steruje, drugi steruje armią, się nawalają. Wydaliśmy też taką, ja to uwaga, tu rzucam znowu. Wydaliśmy też taką grę, ojej, jakie jest ciężkie, Unita. Ta Unita miała takie średnie recenzje w Polsce, to trzeba tu uczciwie przyznać generalnie. To jest ciężki abstrakt, ludzie się może spodziewali, że to tam, że przemoc, że tam firebola się puszcza, to nie, że to firebola nie. To jest, że poruszamy kośćmi po takiej planszy, to jest po prostu mużenie, mużenie, którą kość gdzie przesunąć. Abstract Strategy. Takie coś wydaliśmy, to jest gra ze Szwajcarii, słuchajcie, taka historia. Wydaliśmy też coś takiego, co nazywa się Robinson Crusoe edycja Gra Roku. Tak to pięknie, czy wszystkie te nagrody co Robinson zbierał widać w pięknym świetle. Tak to wygląda. Pudło jest ciężkie jak diabli, my tego w ogóle nie potrafimy unieść, ale jest tam wszystko, dodatkowe scenariusze, super drewienka, no wszyscy to znacie tą edycję Gra Roku, ale myśmy to, ojejku, kiedy jest fajne, myśmy to szykowali, szykowali, szykowali i bum, jest. No i główną premierą naszego roku byli oczywiście Osadnicy Narodziny Imperium. Byli osadnicy, każdy potrzebuje przyjaciela, już się dodatek od razu ping, ping, ukazał. Ja pracuję nad kolejnym. Na świecie ta gra robi mega furorę, ona weszła już jest gdzieś w okolicach setki na Board Game Geeku, mimo że jest nowiutka, nowiutka gra. Na GenConie wyprzedane wszystkie egzemplarze, na Essen wyprzedane wszystkie egzemplarze, dystrybutorzy domawiają, no szaleństwo się dzieje. W Polsce Osadnicy Narodziny Imperium jeszcze mamy pierwszy nakład, jeszcze się nie wyczerpał. Mam nadzieję, że się wyczerpie w najbliższych miesiącach. Bardzo wam tą grę polecam. Na Portalkonie będzie chyba turniej, takie mam wrażenie, więc będzie można zagrać. No i każdy potrzebuje przyjaciela, pierwszy dodatek to się już ukazało. Trochę tego wydaliśmy, ale to nie wszystko. Ponieważ obiecaliśmy wam na Portalkonie w zeszłym roku, że będziemy także robili linię mini dodatków, czyli różnych takich małych rzeczy, jak jesteście fanem takiej gry sobie kupicie, to my to drukujemy w małych nakładach i proszę, do Pośród Gwiazd się ukazał jeden taki dodatek i ukazał się taki drugi dodatek, czyli dwie promocki do Pośród Gwiazd. Tu się ukazał Mad Bomber w wersji 3.0, czy to w ogóle widać. Tutaj mamy dla Was podkładki, zestaw podkładek pod piwo dla fanów Neuroshimy, które zawierają Neo Dżungla i tam takie historie i to, że można w naszym sklepiku i można pójść do baru, pograć sobie przy piwie. Widzicie, że jest taki cykl Biroshima w internecie i facet tam gra w Neuroshimę z kumplem i piją piwo i chwalą różne piwa i polecają piwa. Biroshima. Więc to jest nasza Biroshima. Wydaliśmy do Hexa te słynne magnesy, które ja rzucałem w kierunku słynnej ściany metalowej. To się też ukazało do Hexomaniaków. Dla Robinsonomaniaków ukazały się naklejki na postaci i dodatkowe piony. Dla Robinsonomaniaków się ukazał jakiś byczek. Dla Heksomaniaków karty taktyki. Dla taktyków piksele coś tam trzewiczki. Tu marynarz się ukazał. Tu się ukazało, jak ja jestem z tego kurczę dumny i cały zespół, że gazetę wydaliśmy o Robinsonie. Taka historia po prostu. Znacie to wszyscy. Generalnie plansza do druka to chyba, plansza ducha to chyba był dodruk, mam takie wrażenie. Coś tam, coś tam, coś tam. I prawda, król programu, czyli słynne lunety, które ja na wizji, nie wiem, czy to, a zrobię sobie, nie, a sobie zrobię.
Trzy naraz potrafię, że rozwalić. To po prostu był szał, jak ja to na komentarzach robiłem, to ludzie nie wierzyli, co się dzieje po prostu. A ja przed ich oczach i demolowałem ich. 2014. I że powiem wam szczerze, że 2015 będzie wyglądał tak samo, tylko jakieś dwa razy lepiej. Ale to zobaczycie na Portalkonie, jak wam pokażę plany, to miazga. Zapraszam 31 stycznia, Gliwice, Portalkon, impreza dla fanów portalu. Mind blowing. Taka historia. Do zobaczenia. W ten weekend odbyła się Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. My jesteśmy w tej firmie fanami. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy ma swoich hejterów i ma swoich fanów. My jesteśmy w obozie fanów. Są obozy hejterów, my tam się z nimi tam, że walczymy. My jesteśmy na tak dla Wielkiej Świątecznej Pomocy. Wystawiliśmy na aukcję 4 takie mega wypaśne zestawy. Zestaw heksowy z wszystkim, co się da do heksa. Zestaw do Imperial Settlersów, no tam dużo do tego nie ma, ale też tutaj wystawiony. Zestaw wiedźmiński, jak pokażę zestaw wiedźmiński. O, ostatnie moje pudełko Wiedźmina, egzemplarz autorski, który dostałem od wydawcy. Zostało mi jedno pudełko, ja je funduję na Wielką Świąteczną Pomocy. Z moim tam gryzmołem będzie, można sobie to sobie wylicytować. I zestaw, do czego tam jeszcze? I do Robinson oczywiście, też z wszystkimi tymi promoskami, ze spyglassami, ale że nie rozwalonymi, tylko gotowymi, że licytujcie, gdzieś poniżej powinien być linki do tych aukcji, na dobre, szczytne cele, jesteśmy na tak. W dziale shoutout i w dziale polecanki ja bym chciał wam powiedzieć, że jest taki serwis splanszowani.pl, który kilka tygodni temu nakręcił unboxing gry Waleczne Piksele. To jest ta gra i jest to jedyny na świecie unboxing, który był fajny. Ja jakiś pisałem artykuł na ten temat na moim blogu gry z charakterem.pl. Nie cierpię unboxingów. Uważam, że zrywają taką tajemnicę, co jest w pudełku, że jak sobie kupię grę, to sobie chcę tam zajrzeć, co w środku, że jak to wszystko wygląda, że jest taka tajemnica, takie otwieranie skarbu, a unboxingi to jakby wszystko zdradziły. Więc ja unboxingów nie oglądam. Tego jednego sobie kliknąłem, zajebisty. Genialny unboxing. Poproszę fragmencik, skornie proszę fragmencik. I że kurczę, że cały polecam wam splanszowani.pl, takie coś zrobili, że respekt. Jesteśmy w dziale konwentów, bo jest taka, ja mam tutaj, jestem przygotowany, mam tutaj po prostu dokumentację i w tej dokumentacji jest napisane, że 17-18 styczeń, to jest już bardzo nieopodal, wielki bój planszówkowy w Kielcach. Zapraszam Kielce, my tam wysyłamy masę gier naszych, te wszystkie, nie Wiedźmina. Że kurczę, jestem pośród gwiazd i takie różne historie. Będziecie mogli to wszystko zagrać i w Imperial Settlersy, ich jeszcze nie opuściłem. To czy coś spadło. Że wszystko to można zagrać. Wielki bój planszówkowy 17 do 18 stycznia. A potem 24 stycznia jest Liskon. Nie wiem gdzie, bo mi nie napisali. Ale i potem jest Portalkon i mi napisali mi, że będzie na Portalkonie. To jest, trzeba prezesa informować i że to jest dobra dokumentacja. Podane jest Portalkon 31 stycznia, tam będziemy.
I Was zapraszam, mamy, że też będziecie na Portalkonie. 31 stycznia, mega portalowa impreza. I ciasteczkowa uczta jest planowana, że dużo herbatników i planowane jest nagrywanie wspólne vloga. Wszyscy nagrywamy vloga, bo po prostu będzie szaleństwo. Robimy fuck live, czyli ja siedzę i zadajecie mi pytanie podchwytliwe. Neuroshima Tactics, przybywajcie zadawać mi trudne pytanie. I ja tam będę na nie odpowiadał. I o Monaster drugą edycję. Wszystko można mi zadać generalnie. I teraz sobie przypomniałem, że nie jestem się pochwalić, że wydaliśmy graj, kurczę, fair. I witamy w dziale pytań. Muszę mówić wyraźnie. Witamy w dziale pytań. Jo. Przypominam, na YouTubie, czyli tutaj poniżej właśnie, możecie zadawać pytania, możecie lajkować pytania zadane przez innych uczestników i ja odpowiadam na te pytania, które mają najwięcej lajków. Czyli jak zadacie fajne pytanie i ludzie je będą lubili i je lajkowali, to ja na nie odpowiadam. Jest taki układ, bardzo czysty i przejrzysty. Kurczę. Kiedy planowana premiera zombiaków? Pyta Elisek. Wszystko wyjaśnię na Portalkonie. Czy kart będzie można wymieszać z taliami jubileuszowego i grać 1 do 1? To pytanie zna na nie odpowiedź Piechu i kurczę, że nie wiem. Czy planujesz matę do gry? Nad matą na razie pracuję do walecznych pikseli. Jak ogarniemy tą technologię, to byłoby fajnie. Ja bym chciał mieć matę do zombiaków. Czy styl graficzny utrzymany? To pytanie do Skorna. Mam wrażenie, że tak. Dziękuję serdecznie. Dzień dobry. Naród chce wiedzieć, czy szata zombiaków będzie taka sama, czy będzie w sensie inna?
No oczywiście, że taka sama, ale minimalnie inna.
Dziękuję za tą wyczerpującą odpowiedź. Do zobaczenia. Planszoladia.pl zadała pytanie, które ma 16 lajków, czyli że kurczę rozbiła bank. Na Narodowym Mirek na stoisku portalu posiadał sobie fajną matę do gry. Czy są szanse na szerszą dystrybucję, czy to tylko taka wersja prezentacyjna? Otóż jest to wersja tylko prezentacyjna, ponieważ ta mata ma pewną szaloną wadę. Na niej są nadrukowane karty, czyli nie ma regrywalności. Nie ma, że różnymi kartami gramy, tylko są nadrukowane. To jest takie konwentowe. Ludzie na konwencie nie muszą wymieniać kart, bo grają i potem idą gdzieś dalej. A jakbyś miał w domu taką matę i kurczę, że tylko, że jeden zestaw to nuda na pudę. Nudy na pudy. Czyli, że tylko prezentacyjna, tylko komentowa, nie do dystrybucji, przepraszam. Ale jest zaje fajne, przyznaję. Zawias został 22 kciuki. To w ogóle, że rozbił dwa banki. I ma pytanie do Wiedźmina. Wydawnictwo Portal nie jest wydawcą Wiedźmina. Czy masz jakieś przecieki do planów wydawniczych dodatków rozszerzających rozgrywkę? Nie mam takich przecieków, kurczę, mnie odcięli. Od projektu FFG nic mi nie mówi, CD Projekt nic mi nie mówi, coś tam, co oni knują, to nie wiem, kurczę. Jak coś się powiem, to jakiś tam nadam sygnał, że coś tam tajny, ale nie wiem, kurczę, nic szczerze mówiąc. Dariusz zadał pytanie 12 kciuków i brzmi ono tak. Czy Pay Dirt podoba się na tyle, że jest na wydawniczym celowniku portalu? Pay Dirt podoba się bardzo, ale nie jest na wydawniczym celowniku portalu, ponieważ ja lubię gry, ja lubię dużo różnych gier i jak ja bym wydawał wszystko, co lubię, to byłaby masakra jakby, nie? Więc nie, jest to bardzo fajna gra, polecam ją, ale musicie kupić oryginalną edycję angielską, nie będziemy robili polskiej. To jest jakby fajne, klasyczne euro, nie ma tam nic takiego wyjątkowego, co by sprawiło, że wow, musimy to wydać, bo to gracze muszą zobaczyć w Polsce. Nie, jest około fajnej gry, ale nie takie, żebyśmy uważali, że kurczę, to ludzie muszą zobaczyć, jak to się w to gra.
Więc, że nie. Pytanie do vloga. Co z Mefistem, Dancerem i sobą Policją na 3-0? Na to pytanie odpowiem z przyjemnością. Na Portalkonie 31 styczeń, Gliwice. Dziękuję. I Wojtek Mikołajczak, 4 kciuki dostał, czy tak się jeszcze się łapie w kwalifikacjach? Pytanie do vloga, terminy, terminy, jeszcze raz terminy. Czy są już jakieś mniej lub bardziej sprecyzowane daty? Kiedy dodatek do Robinsona w klimatach Cthulhu? 2016 rok. Pełnowymiarowy dodatek do osadników z nowymi frakcjami. Może na Portalkonie coś ogłosimy. Wspomniałeś kiedyś wypasioną grę przygotowaną przez Portal Stylu amerykańskich kombajnów z figurkami. Może coś na Portalkonie ogłosimy. Czyli 31 stycznia. Kurczę noga. Zapraszam serdecznie. No i to by było tyle na tyle pytania. To ja dziękuję, przestań się wygłupiać, wracam do roboty, żeby tego projektować. Tam jakieś prototypy leżą, nie widzicie tego, bo tak kamerę ustawiłem. Więc ja wracam do roboty. W 2015 roku będzie super dużo. Co prawda nie będzie kalendarza portalu, bo się nie ufundowało na Wspieram to, kurka wodna. I mam tam teraz taki kalendarz, który na wszelki wypadek zasłoniłem, żeby go nie było widać, bo nie jest portalowy. Nie udało się wydać Uranopolis, ale poza tym, że kurczę, chyba daliśmy radę w tym roku znowu, co ludziska? Było fajnie. W tym roku będzie jeszcze więcej. Aha, zapomniałem. Od teraz są vlogi co drugi tydzień. Co drugi tydzień polski, co drugi tydzień angielski. Bo nie nadążamy z przygotowaniem tego. Ale generalnie szukamy dla was dużo fajnych materiałów. I że na gwiazdkę podobały wam się te rzeczy w ogóle. Napiszcie, że tam, że wam się podobało, czy że nie. Że kampania, że takie historie, że... Idę już, nie? Co tak będę siedział. Cześć. Do 31 styczeń Portalkon, a online się widzimy za 2 tygodnie. I kurczę, bawcie się dobrze. Polska mistrzem świata. Dziękuję.